Dobry. Bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia na dzisiejszą konferencję prasową. Zgodnie z obietnicą wyrażoną 18 lutego, kiedy spotkaliśmy się w Suwalskim Ośrodku Kultury, by zaprezentować Państwu kalendarz wydarzeń na cały obecny rok w naszym mieście. Mówiliśmy wtedy, że będziemy powoli odkrywać karty poszczególnych wydarzeń i tak się składa, że konkretnie dziś chcemy więcej szczegółów powiedzieć na temat koncertu Suwałki Street Vibes w ramach festiwalu Suwałki Street Festival. W konferencji prasowej biorą udział pan Roman Rynkowski, zastępca prezydenta Suwałk, Anna Szulc, pełnomocnik prezydenta miasta Suwałk do spraw młodzieży. Są z nami również przede wszystkim przedstawiciel Młodzieżowej Rady Miejskiej, pan radny Jakub Abramowicz i dyrektor Suwalskiego Ośrodka Kultury, pan Ignacy Ołów. Na początek poproszę pana prezydenta o kilka słów wstępu, genezy tego projektu, dlaczego go kontynuujemy, jak wygląda współpraca przy tym konkretnym wydarzeniu.
Szanowni Państwo, rzeczywiście 18 lutego, kiedy była konferencja poświęcona wydarzeniom kulturalnym, tym najważniejszym, z moich ust padło zobowiązanie, że spotkamy się jeszcze dodatkowo i powiemy o gwiazdach, które wystąpią na koncercie podczas Suwalskiego Street Festiwalu, czyli Suwałki Street Vibes. To wydarzenie odbędzie się 31 maja, godzina 19, Hala Suwałki Arena. O tym już mówiliśmy, natomiast nie odkryliśmy tej karty najważniejszej, czyli wykonawców. Dzisiaj o tym powiemy, natomiast ja o tym nie będę mówił. Mamy tutaj fachowca, młodego człowieka i to też nie jest przypadek. Jeżeli chodzi o te koncerty związane z muzyką młodzieżową, z hip-hopem, z rapem, to idea z organizacji takiego koncertu wyszła od młodych ludzi, wyszła od poprzedniej Młodzieżowej Rady Miejskiej. Tegoroczna edycja jest edycją drugą. W ubiegłym roku również w tym samym miejscu, czyli w hali Suwałki Arena, zgromadziło się ponad 1000 młodych osób i to bardzo cieszy. Byli prezentowani wykonawcy. W tym roku, podobnie jak w roku ubiegłym, staraliśmy się, żeby ci wykonawcy, którzy wystąpią podczas tego wydarzenia, to byli wykonawcy wskazani przez młodzież. Młodzież ma swoją reprezentację. W tym roku szczególnie silne są te mandaty tych młodych ludzi.
Ponieważ we wszystkich naszych szkołach w ciągu jednego dnia młodzieżowi radni byli wybierani. No i niektórzy, tak sobie czasem żartujemy, że gdyby uzyskali taki wynik w wyborach do Rady Miejskiej, to byliby radnymi, bo tam niektórzy mieli po prawie 300 głosów. Także ten mandat pochodzący od młodych ludzi jest bardzo mocny i we współpracy z Młodzieżową Radą Miejską zostali wybrani wykonawcy. Oczywiście wiadomo, że nie możemy spełnić wszystkich oczekiwań młodych ludzi. Nie wszyscy wykonawcy mają wolne terminy akurat 31 maja. Natomiast ci, którzy takie terminy wolne mają, zostali tutaj zaprezentowani i młodzież to wybrała. Ja powiem tylko, że ten koncert wpisuje się w większą imprezę skierowaną do młodych ludzi, czyli w ten festiwal uliczny suwalski, po raz kolejny już organizowany przez Ośrodek Sportu i Rekreacji, ale wpisuje się też w politykę miasta skierowaną do młodych ludzi. Jest z nami pełnomocnik pana prezydenta do spraw młodzieży. Przypomnę tylko, że jest to nowe stanowisko w Ratuszu Miejskim. Jest rada, o której już mówiłem, że ma bardzo silny mandat pochodzący od młodych ludzi. No i są inne projekty, o których już mówiliśmy. Działki dla młodych, stypendia fundowane, to wszystko, co jest skierowane do młodych ludzi, a co ma sprawić, żeby Suwałki były takim miejscem, w którym młodzi ludzie będą czuli się gospodarzami. Na tym bardzo nam zależy i chcemy, żeby było też takie wydarzenie dedykowane dla młodych ludzi, z wykonawcami wybieranymi właśnie przez tą grupę wiekową. Chcemy młodych ludzi do Suwałk ściągać. Z mojej strony tyle. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie. Wspomniana już przeze mnie i przez pana prezydenta Ania Szulc, pełnomocnik prezydenta miasta Suwałk do spraw młodzieży. Bardzo proszę, Aniu.
Witam. Ja chciałam Państwu powiedzieć o tym, jaki wkład w ogóle Młodzieżowej Rady był w ten koncert, zorganizowanie tego koncertu. Tak jak Pan Prezydent wspomniał, inicjatorami koncertu jest poprzednia Rada Młodzieżowa. Ta aktualnie panująca Młodzieżowa Rada Miejska została powołana w grudniu, więc tego czasu na działania na razie nie było zbyt wiele, ale pierwszym takim właśnie dużym działaniem młodych radnych było wybranie tych artystów na Suwałki Street Vibes. Młodzi spotykali się praktycznie co tydzień, nawet kilka razy w tygodniu na dyskutowanie o tym. Powstała lista potencjalnych artystów, którzy Zostali wybrani przez młodych, czyli miejmy nadzieję, że to tacy artyści, którzy są słuchani. Prowadziliśmy research na Spotify'u, po prostu sprawdziliśmy, jaka jest słuchalność tych osób. No ja pomagałam bardziej niż się w to angażowałam, bo za bardzo się na tym nie znam, aczkolwiek młodzi są specjalistami od takich tematów. No i w ciągu tej pracy właśnie wybraliśmy kilku artystów, o których zaraz opowie Jakub. Ważne jest to, że młodzież się angażowała w to bardzo mocno. Czuje się współorganizatorami tego koncertu, jak również i mam nadzieję w przyszłości również festiwalu całego. Jeszcze zobaczymy, jak to będzie z tą działalnością, ale mam taką nadzieję, oni też i mam nadzieję, że będzie w porządku. Teraz mogę ten.
Bardzo dziękuję. Zatem przejdźmy do clou naszego dzisiejszego spotkania związanego z prezentacją, kto wystąpi podczas koncertu Suwałki Street Vibe. Zapraszam radnego Młodzieżowej Rady Miejskiej, pana Jakuba Abramowicza.
Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Jakub. No i może nie przedłużając, zacznę od najciekawszej i najważniejszej rzeczy tak naprawdę, czyli od wykonawców, którzy wystąpią w tym roku na Suwałki Street Vibe Festival. Zaczynając, wystąpi pierwszy VBS, czyli jest to artysta z Suwałk. Chcemy wspierać lokalną jakby muzykę oraz innych artystów. Wystąpi on na samym początku jako support. No i co tu więcej o tym człowieku można powiedzieć? No jest to młody talent, w miarę popularny artysta, ma kontrakty z naprawdę wielkimi wytwórniami. Następnym artystą będzie Kini Zimmer, jeden z topki polskiego rapu. Myślę, że bardziej go nie trzeba przedstawiać. Bardzo znany człowiek, w młodym wieku osiągnął ogromny sukces. W 2022 roku około dołączył do największej wytwórni SBM, tam gdzie jest Mata, White i reszta. Także jest to naprawdę ogromny sukces mimo młodego wieku artysty. No i na samym końcu zostawiłem wisienkę na torcie, można powiedzieć. Jest to Fukaj. Fukaj to jest bardzo młody artysta, również z wytwórni SBM. Został, jakby to powiedzieć, znany dzięki Macie, ponieważ Mata podczas swojej transmisji na żywo słuchał piosenki widzów i gdy usłyszał utwór Fukaja, no, stwierdził ewidentnie, że no, ma talent, tak? No i artysta nie musiał długo czekać, żeby się odezwały do niego największe wytwórnie i nagrywał tam po prostu swoją muzykę i robił to, co kocha i dalej to robi.
No i myślę, że to na tyle na temat tych artystów, tyle co mogę powiedzieć. Jeszcze chciałbym wspomnieć kwestię biletów, że bilety już niedługo startują sprzedaż w Soku i będzie można je kupić stacjonarnie oraz online. Kwota biletów to jest około 60 zł. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do zakupu biletów. Liczymy na Was i na Waszą frekwencję. Także chciałbym Was bardzo serdecznie wszystkich zaprosić, nie tylko z Suwałk, ale także z okolic. Dziękuję bardzo.
No właśnie, jeszcze trochę szczegółów o tych biletach i o tym opowie pan dyrektor Ignacy Ołów.
Suwalskiemu Ośrodkowi Kultury <clears throat> przypadł w udziale przy podpisanie umów z artystami, negocjowanie tych umów, ustalenie terminów, riderów. Już to mamy wszystko zrobione, więc możemy już spokojnie te zespoły ogłosić, promować. I chciałem tylko tutaj dodać to, co tutaj przedstawiciel Rady Miasta Młodzieżowej powiedział. Bilet już o godzinie 13 będzie można kupować w Suwalskim Ośrodku Kultury w kasie, oczywiście online i za jakiś czas, w tej chwili pertraktujemy również, że na platformie Going Up będzie za jakiś czas można te bilety będzie kupić. Także bardzo zapraszam serdecznie wszystkich do zakupu tych biletów, no i do uczestnictwa. Oczywiście na pewno, jeżeli bilety zostaną, to będą one możliwe do kupienia bezpośrednio przed imprezą, przed koncertem w arenie. Dziękuję.
Dziękuję, panie dyrektorze. Ja jeszcze od siebie dodam jako ciekawostkę, że również podczas tego koncertu odbędzie się podsumowanie takiego projektu, który realizujemy już od tamtego roku. W tamtym roku w sierpniu do Francji, do naszego miasta partnerskiego Grande-Synthe wyjechała grupa kilkunastu artystów, zarówno z muzyki rap, jak i artystów graffiti Suwalczan, by tam rozpocząć nagrywanie wspólnej polsko-francuskiej płyty. I również z rewizytą przyjeżdżają teraz Francuzi właśnie w tygodniu poprzedzającym wydarzenie Suwałki Street Festival i oni również ze swoim materiałem, tym wspólnym polsko-francuskim, wystąpią na tym koncercie w arenie, także to też będzie taka ciekawa, ciekawa rzecz i ciekawa kooperacja, bo bodajże chyba pierwszy na świecie taki francusko-polski projekt hip-hopowy, rapowy. No i fajnie, że biorą w tym udział Suwalczanie. Jeżeli są jakieś pytania co do kwestii tego wydarzenia, to zapraszamy.
Czy Suwałki Street Vibes to tylko muzyka, czy jeszcze jakieś atrakcje?
Panie prezydencie?
Suwałki Street Vibes to muzyka, tak? Muzyka młodych, ale tak jak mówiłem, jest jeszcze Suwałki Street Festival organizowany po raz kolejny przez Ośrodek Sportu i Turystyki. Tutaj myślę, że w najbliższym czasie też Ośrodek Sportu i Turystyki i Rekreacji, przepraszam. <laughs> Turystyki jeszcze nie ma, może będzie. I rekreacji przedstawi dokładny program i wtedy chcemy, żeby to była taka syntetyczna, skumulowana impreza skierowana no, głównie do młodych ludzi, ale nie tylko.
Jeżeli nie ma więcej pytań, to bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Tak jak powiedział pan dyrektor Ołów, bilety można już kupować w kasie Suwalskiego Ośrodka Kultury oraz online, a za chwilę, za moment na platformie Going Up. Dziękujemy za spotkanie.